Turbo Night na masce? Jest? Zrozumiałem także w dwójkę.
Ok, moi drodzy, lewy kierunek, jeżeli nie słyszycie w swoim Macanie. Dobra, a tam na końcu super. Ale zielone jest na torze, więc jak podjedziemy grupą, to pewnie wieża w odpowiednim momencie nas przepuści. Jeszcze momencik, moi drodzy, ze względu na to, że zbliża się grupa i za chwileczkę przejedzie. Jak tylko przejadą, to będziemy mieli zieloną flagę. Zobaczcie po lewej stronie światło zielone, czyli zielona flaga, czyli wolno nam wjechać na nitkę toru. Auta w normal, natomiast proszę trzymajcie się mnie. Ok, zapraszam, zapraszam trochę bliżej. Chodźcie, chodźcie. Od razu jedziemy prawidłową nitką toru. Zobaczcie, jak wygodny ten samochód jest w momencie, kiedy jest w trybie normal. Da się nim oczywiście po torze jeździć, nie ma problemu, on nie protestuje, ale zawieszenie pracuje, pozwala na wychyły nadwozia, no robi wszystko, żeby było nam wygodnie, zwyczajnie mówiąc. Kiedy natomiast przestawicie na Sport czy Sport Plus, samochód się zmienia. W przeciwieństwie do poprzedniego Macana, możliwości adaptacji są ogromne tutaj. I jeżeli chodzi o te auta, to zobaczycie, że po przełączeniu na Sport Plus one wszystkie się obniżą i to znacznie. Aż o 5 cm niżej można go ustawić, kiedy się w Sport Plus jeździ, niż tego, który był wcześniej benzynowego. Ale to nie jest kosztem praktyczności, bo możecie go także o 2 cm wyżej unieść, więc jest to zawieszenie, które ma po prostu dużo większy skok.
Sport Plus, wszyscy bardzo proszę, w swoich samochodach. No i auto zmienia charakter od razu. Czuć to, widać to, on to zaznacza jak najbardziej. I zobaczcie, hamowanie, tablica 100. Nakładamy skręt podczas hamowania i dojeżdżamy do pierwszego apeksu. Tak, wypuszczamy szeroko. Pięknie. I wracamy na gaz. Robimy fałkę. Ja tutaj na tą lewą tarkę nie wjeżdżam celowo. Tu są różne filozofie przejazdu przez ten zakręt. Natomiast na tą drugą, szerokie wyjście, pamiętajcie, na tą drugą tarkę ja oczywiście wjeżdżam, bo tam jest apex. Natomiast tej pierwszej nie, bo wolę mieć szeroki najazd na drugi zakręt i korzystać z track brakingu. Dobra, teraz przejedziemy jeszcze raz, bez rotacji, od kolejnego okrążenia sobie ją zrobimy, a na razie jeszcze pojedziemy do końca i zjedziemy na zamianę, takie instalacyjne okrążenia. Dobra, więc jedziemy dalej. Mocne hamowanie, dwa słupki niebieskie, przypominam, to jest punkt hamowania. Super, fajna jazda. No, wygląda to dobrze. Myślę, że będziemy się trochę mogli pobawić. Od razu szybkie zejście do siódemki, do lewej strony. Ciasno, ciasno, bardzo ładnie. I ta dziewiątka. Tu jest apex, ok. I wyjście jest bardzo szerokie. Jadąc przez szykanę 10-11, te dwa zakręty, warto mieć pedał przyspieszenia taki leciutko wciśnięty, nie puszczony do końca, żeby auto nie miało masy z przodu, ale też nie wciśnięty mocno, żeby nie miało masy z tyłu, tylko aby samochód był neutralny, a rozkład masy tutaj to jest około 52% z tyłu, 48% z przodu. Taki neutralny pedał przyspieszenia powoduje, że auto jest super stabilne. Box, box, zjedziemy i zrobimy zamianę sobie za kierownicą i jedziemy od razu dalej. Bez kierunkowskazów. Na torze nie trzeba. Super. I zamiana za kierownicą. Naciśnijcie literkę P obok dźwigni biegów, żeby auto nie pojechało samo do przodu. Ok. Dobra, moi drodzy. Pasy, szyby i lecimy.
Ok, moi drodzy, zapraszam. Upewnijcie się, że auto jest w trybie Sport Plus, ok? Bo takiego trybu używamy już w tej chwili, w normalu pojeździliśmy, ale to są samochody, które mają zapewnić komfort. W związku z tym w trybie normal mają być jak najwygodniejsze. Musimy im pokazać, że chcemy jeździć szybko, czyli przestawiamy te tryby jazdy. No i po ich przestawieniu mamy samochód gotowy do pokonywania okrążeń toru. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, dzisiaj wieje. Wieje, a mówię o tym nieprzypadkowo. Poprzedni Macan, współczynnik oporu powietrza CX 0,35. Nieźle to SUV, trzeba o tym pamiętać, więc nie ma tragedii. A ten 0,25. Przepaść, autentycznie przepaść. Korzyści oczywiście, mniejszy pobór energii, no w tym przypadku prądu, ale poczekamy, Wojtek, musimy jechać razem, trzymaj się nas. Ok, super. I już takim wężem sobie jedziemy. Dobra, jedziemy grupą. Natomiast CX025, moi drodzy, to nie tylko oszczędzanie energii, to też dużo mniej hałasu, dużo mniej szumu, no i dużo mniejsza wrażliwość na podmuchy wiatru. I naprawdę czuć to w tym samochodzie. No jest po prostu nie dość, że silnik ten elektryczny jeden i drugi cichy, to oprócz tego samochód no nie szumi, mówiąc zwyczajnie, podczas jazdy. To powoduje, że komfort podróży jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Do apeksu dokręcamy. Bardzo szerokie wyjście. Odprostujcie wychodząc z zakrętu kierownicę, wtedy można zaaplikować ten gaz śmielej. I przypominam, nie hamujemy tutaj w zakręcie szóstym, dopiero zanim auto się stabilizuje i zejście ciasno do siódemki. Super. Szeroko, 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 wszyscy zapraszam, zapraszam, szeroko, z tyłu Wojtek też, dobra. I jedziemy, korzystamy z bananów. Bardzo ładnie, Kamil. Głęboko hamujemy w zakręt, aby auto do apeksu dojechało. Świetna linia, Kamil, brawo. I trzynastka. Dohamujcie porządnie samochód, tu musimy być ciasno. Podchwytliwy zakręt. On jest dużo, dużo, dużo ciaśniejszy niż zakręt, który jest przed nim, czyli ta nasza 12. Dobra, zostajemy z lewej i przerzuć. Ok, fajna jazda. Przypominam, hamujemy na linię V i wypuszczamy. Szeroko samochód, szeroko. Dobra.
No ładnie. No i nasz trail braking, znacie pojęcie? Prowadzenie samochodu za pomocą użycia hamulców. Natomiast chodzi generalnie o to, aby troszkę masy przenieść naprzód, dociążyć koła przednie, odciążyć tył i zrotować samochód w stronę apexu. Świetna technika, dużo lepszy czas. No okej, ładnie. Mocne hamowanie, threshold braking tym razem. Ciasno, zobacz za mną, tutaj, popatrz Kamil, gdzie jestem. Ciasno, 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 ciasno. To było ładne. Tak, dziewiątkę ładnie. I utrzymaj lekki skręt i auto wraca do lewej strony przed szykaną. Musimy tu być z lewej, no aby prawidłową linią ją przejechać. Dobra, moi drodzy, tu w dwunastce troszeczkę zwolnię, troszeczkę zwolnię. Spokojnie Wojtek przejedź dwunastkę, połączymy się i jedziemy za chwileczkę do boksu. Super. Zostań z lewej. Kamil, zobacz, tutaj ciasno, z lewej, z lewej, z lewej i box, box.
Tam jest normalnie taras otwarty. I możesz sobie wyjść i jak czekasz na samolot oglądasz.
Sobie oglądasz.
Tak to wygląda, że naprawdę.
Tak, tam ci lepszej widoki chyba.
Najtwardszy.
Okej, rozumiem.
Masz generalnie możliwość jeszcze
Okej. Nawet podczas wyścigu, podczas jazdy.
tak, na bieżąco. Masz dwie łopatki też z tyłu. Zobacz, że nie ma możliwości zmiany biegu. Ale tu masz łopatkę prawą i możesz włączyć ten attack mode zamiast tym przyciskiem, tak jak tam było. A tu możesz włączyć,
Aha, czyli mogę przy pomocy łopatek, tak jak się...
i wyłączyć rekuperację.
Rekuperacja. No tak się robi w tej chwili.
Czyli skrót do tego, nie?
Super, super.
Okej, moi drodzy, wyjeżdżamy. Wyprzedziła nas grupa, nie, cwaniaki? Natomiast jedziemy, moi drodzy, na jedno okrążenie, wracamy i jedno okrążenie kolejne, dobra? Także jedziemy. Jadę troszkę wolniej, żeby przestrzeń zostawić sobie do tej grupy Macanów. Nie chciałbym ich dogonić. Dobra, moi drodzy, lecimy, zapraszam. Zobaczmy, jak to wyjdzie czasowo nam, to okrążenie. Trzymajcie proszę dystans, dobra, żeby ta jazda była sprawna. Jak będzie odpowiedni dystans i tor przejazdu, to pojedziemy nieco sprawniej, ale właśnie ostatni samochód teraz za daleko. Muszę poczekać. Chodźcie, połączmy się w grupę. Chciałbym, żebyście mieli trochę przyjemności z tej jazdy. Dobra, tylko pracujmy i bądźmy razem. No i tutaj mocne, mocne, mocne hamowanie. Utrzymujcie dystans, proszę, pracujmy. Ciasno, tu, ciasno, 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 tak. Jak najciaśniej. Nie taki szeroki najazd. To wydłuża tor przejazdu, nie ma po co. Łatwiej jest od razu zapakować się ciasno do siódemki. Krótsza nitka, lepszy czas. Trochę za daleko od siebie jesteśmy, wiecie? Muszę poczekać na was. Postarajcie się precyzji wnieść to troszkę, abyśmy byli razem. Słuchajcie, zrobimy jeszcze jedno okrążenie. Postaram się, żeby wszyscy mieli tyle samo okrążeń w tych samochodach. No, zwłaszcza tym za mną, bo tym Weissachem pojeździć to niezbyt częsta okazja przecież. Wykorzystajmy. I szeroko, szeroko.
On nie ma foteli z tyłu, ma za to taki schoweczek, tam kaski można sobie włożyć. Nie ma foteli, bo auto jest lżejsze o 75 kg z pakietem Weissach niż ten standardowy Turbo GT. Hamulce, mówiłem, lżejsze oczywiście tak, natomiast nie tylko. Nie ma kanapy z tyłu, no i ta kanapa została zdemontowana, za to jest taki super lekki z włókna węglowego element ze schowkiem właśnie. Natomiast tam mieści się także wzmocnienie w postaci takiej belki rozporowej, która z tyłu jest, ale nie tylko. Oprócz tego tam mieści się także jeszcze jedna rzecz, szeroki wyjazd, mianowicie inwerter, który jest mocniejszy niż w przypadku pozostałych Taycanów. Nawet jeśli zerkniecie na lampy później na zewnątrz przednie, one też są inne niż w innych Taycanach. Gniazdko do ładowania tylko z jednej strony, mnóstwo takich gadżecików małych, które w sumie obcinają nieco wagi z tego samochodu, no po to, żeby samochód po prostu szybciej jeździł i tak faktycznie jest. 1/10 od 0 do 100 obcięta w stosunku do auta o tej samej mocy, to jest spora różnica. Spora różnica, 75 kg swoje zrobiło. Ciasno? Super. I szerokie wyjście. Szeroko, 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 szeroko. Tak. Zobaczcie, że jedziemy sobie tempem naszym, a doganiamy bezlitośnie te Macany, które przecież wolne nie są. Dlatego robiłem miejsce, bo wiedziałem, że w którymś momencie po prostu je złapiemy. Tak szybki jest Taycan właśnie. Ok, ciasno 13. Bardzo proszę o precyzję teraz. Skupieni bądźcie. I ciaśniutko tu. Super. Szeroki wyjazd, box, box. I zamiana za kierownicą. Ok, i wyjeżdżamy na dwa kółka.
This is the future. Human error. Evolution.
I lecimy na dach.
This is the future.